Mam. Mam kawałek doniczki. Michał o tym nie wie. Ale mam zamiar go zabrać do domu. Nazwać go Michał. I nagrywać z nim własne Besquitoo. Michał o tym nie wie. Nie, nie ma pojęcia Michał. Michał o tym nie wie. Michał... Michał o tym nie wie. Michał nie wie. Michał o tym nie wie. Michał o tym nie wie. On nie wie o tym. Michał nie wie. On nie może wiedzieć. Michał nie wie. Michał o tym nie wie. Michał o tym nie wie. On nie wie. Michał o tym nie wie.
It's a beautiful bella noche.
Michał o tym nie wie. Michał o tym nie wie. Eh.
Igor, co byś powiedział na to, gdyby wszystkie chmury były kłamstwem?
Co? Bym powiedział, ojej.
<laughs> Tak.
Ojej, panie chmury, całe życie byłem okłamywany.
Pomyśl, że to, co widzisz, to są tylko projekcje.
No. No to chujowe projekcje, bo zasłaniają słońce. Nie wiem, mi się wyda... Znaczy, wiesz, mi się...
So, te projekcje są jak taki, taki wysoki człowiek, który siada przed tobą na sali kinowej i zasłania ci cały spektakl.
Ja przez całe życie byłem przekonany, że ogólnie niebo jako takie to jest spisek rządowy. Spisek, rząd się tam z, z siłami powietrznymi zgadali. To jest po to, żeby ludzie sami w sobie nie starali się lecieć w kosmos. Bo ja jestem przekonany, że tak naprawdę podróż w kosmos jest niesamowicie łatwa, że to wystarczy, nie wiem, wziąć odpowiednio mocny kijek pogo, wybić się mocno i jesteś w kosmosie. I kiedy rząd to odkrył, to stwierdzili, że kurde, ludzie nie mogą tego robić, bo wszyscy będą latać w kosmosie zamiast siedzieć na ziemi.
<laughs> I będą korki.
I, i dlatego zaczęli nam wmawiać, że na niebie jest niebo i chmury i ptaki i gąsienice. I wtedy zaczęliśmy widzieć takie niebieskie, bo wcześniej widzieliśmy tylko czarne.
A, czyli myślisz, że gdyby nie chmury, to byśmy widzieli po prostu tak jak na księżycu. Cza- czerń i białe kropki.
Tak. Dlatego nocą widzimy właśnie czerń i białe kropki, ponieważ nocą wszystkie kłamstwa nie, nie działają.
Ale wtedy... A... W nocy nikomu się nie chce. Wiesz, wszyscy są zmęczeni po pracy, nie?
I wtedy wszyscy widzą rzeczy takie, jakimi są naprawdę.
O, widzę, że mamy kurde jakiegoś odważnego. Może mu się uda.
Nie, to też, to też jest kłamstwo.
Co?
Samoloty to też kłamstwo. To jest właśnie...
To jest część projekcji?
Oczywiście rząd ci wmawia, rząd ci wmawia, że są samoloty, że jest w ogóle sposób właśnie taki podróżowania w niebie, żeby nikt nie starał się na siłę lecieć w niebo, bo wszyscy będą myśleć, przecież już latamy, nie będziemy starać się tego, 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 tego zrobić, przecież już nasi ludzie latają. Wcale nie latają. Kiedy wsiadasz do samolotu, wsiadasz tak naprawdę do kabiny, a po każdej stronie tej kabiny stoi piętnaście muzułmanów.
Ekran.
Nie wiem, dla...
Gdzie? Z za oknem?
nie... Za oknem, za oknem. Nie wiem dlaczego, ale zawsze stoi tam piętnastu muzułmanów. To jest w jakiś sposób związane...
Którzy, nie, nieważne jak daleko pokaże kamera, że odrywamy się od ziemi, po prostu cały czas stoją w tej samej pozycji i machają.
Nie,
Albo opowiadają bajki.
Nie, oni trzymają za ściany kabiny i trzęsą, żeby ci się wydawało, że są turbulencje. Tylko teraz w samolotach to nie jest już takie odczuwalne, bo jednak muzułmanie idą na strajk, albo no ich, im religia nie pozwala kłamać, więc nie chcą tego robić. I dlatego teraz jak wsiadasz do samolotu, to cały czas się, wyda- ci się wydaje, jakby nic się nie ruszało. Tylko, tylko...
<laughs> Tylko, tylko, że Azjaci wtedy nas, nas szturchają, a wiadomo, że oni nie są najsilniejsi.
Tak, ale to... I to jest tylko odczuwasz coś od czasu do czasu, ponieważ... Po...
Coś jak, coś jak wibracje w, w kieszeni.
Tak, to właściwie czujesz tylko przy jakichś skrętach. To już wtedy, kiedy sam pilot po prostu się przekręci na fotelu w lewo albo w prawo, to przekręca całą kabinę w lewo albo w prawo.
Czyli to byłby taki jeden wielki Truman Show.
Oczywiście, tylko że nikt cię nie kręci.
Tylko że bez Jima Carreya.
Tak, po prostu niebo to kłamstwo.
Kurde, jakieś oni lagi mają, bo już drugi raz to samo, nie?
No, no bo to jest właśnie ten... Pamiętasz, jak w Truman Show on w pewnym momencie zaczął zauważać, że codziennie o tej samej godzinie przejeżdża ten sam samochód i tak dalej.
No, no.
To jest to samo, to ciągle ten sam samolot leci. Nam się wydaje, że to są różne samoloty, ale to jest tak naprawdę ciągle ta sama projekcja, tylko w różnych miejscach.
<laughs> Tylko po prostu obrócony ekran.
Wszystkim, wszystkim dzieciom się wmówiło, żeby krzyczeć: panie pilocie, dziura w samolocie, a to się wzięło z tego, że te projekcje tak naprawdę są słabe i czasem są dziury w środku.
<laughs> Widać po prostu jakąś taką pikselozę. Albo jakiś watermark gdzieś tam.
Tak.
Stark Productions.
Przejeżdża samolot, tylko dookoła niego jest taki, jest taki czworo, czworokąt bieli, ponieważ nie ma przezroczystości.
<laughs> Albo, albo dookoła samolotu są, są takie y, zielone piksele, gdzie jakiś taki nieudany green screen się wydał.
Tak, albo, albo w prawym górnym rogu nad samolotem jest taki krzyżyk do wyłączenia go.
Nie wiadomo skąd gdzieś tam na horyzoncie taki, wiesz, taki player się pojawi.
Widzisz ptaki przelatujące, później, wiesz, słyszysz śpiew ptaka, nagle w pewnym momencie zamiast śpiewu ptaka, wiesz, śpiew ta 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 To jest wtedy, kiedy ptaki się lagują.
Kurde.
Kiedy sójka przylatuje na twój balkon zimą, ponieważ wywiesiłeś słoninę. To nie jest prawdziwa sójka, to są malutkie, sprytnie zbudowane roboty, które udają żywe stworzenia.
Coś jak ten taki jeden Transformer w drugiej części Transformerów, kiedy ten e, był taki metalowy Transformer po, po stronie wrogów, który się składał po prostu z jakichś tam kuleczek.
Składał się z ptaków.
I z, wszystkie kuleczki składały się w takiego jednego wielkiego, wielkiego nożycowego Transformera. To było ciekawe.
Z kuleczek, które zamieniały się w nożyce.
Coś jak te kuleczki nano, co wiesz, skleisz je razem, potem coś tam nimi pogmerasz i ten.
Ty, dobre.
Wiesz, że to jest drogie strasznie?
Nigdy tego nie miałem.
To, to chyba sto złotych kosztuje.
Serio?
Takie kuleczki, które się przyciągają, układasz z nich kształty i w ogóle to jest koszmar.
Ale głupie. Kupcie se Lego.
Znaczy, można kupić ta jeszcze, tylko chyba one farbują palce czy coś takiego.
Co?
No. W ogóle, wie, wie...
Masz do wyboru płacić kasę albo być ujebany farbą.
Mój ojciec chyba ostatnio oglądał taki dokument na YouTubie, e, który pokazywał, tak bardzo skracając, że wszystkie e, firmy, które coś produkują, one tak produkują te wszystkie towary, żeby koleś musiał mieć potrzebę kupić na, e, nowy, następny. Bo jaką mają logikę? Jeśli kupisz powiedzmy taką torbę, to po prostu, o, fajna torba, kurde, ani razu mi się nie spranie, nie dziury nie ma, wszystko cacy, nie? No to fajnie. Ale oni się martwią, kurde, jak takiego kupi sobie raz torbę, to więcej nie kupi torby, chociaż choćby nie wiem co. Więc musieli coś tam pogorszyć w tej torbie, żeby w końcu coś się tam rozjebało, żeby musiał kupić nową.
Podoba mi się, jak płynnie przeszliśmy od absolutnie zmyślonej teorii spiskowej do prawdziwej teorii spiskowej. Nie, to też słyszałem, że tam wiesz, niby e, każda drukarka ma gdzieś tam na, zaprogramowane, że się zepsuje po jakimś czasie, albo każdy sprzęt ma tam coś, że się rozjebie. Może coś w tym jest, nie wiem, w sumie to jest logiczne z takiego punktu widzenia marketingowego. Nie winiłbym nikogo za to, podejrzewam, że podobnie bym zrobił.
Podobno jest żarówka, która świeci się cały czas chyba od, nie wiem, może siedemdziesięciu lat. Non stop.
Ty, też coś o tym słyszałem w jakiejś remizie strażackiej.
Możliwe. I chyba nie, to nie jest taka, wiesz, taka typowa, że wiesz, świeci na żółto, tylko po prostu chyba jest po prostu taka szklana kula i w środku widać tylko ten, ten cokolwiek to jest, co świeci się.
Tylko świeci na czerwono i drucik.
Ten drucik taki.
A w środku widzisz malutkiego strażaka, który ciągle biega i robi pożar, pożar, pomocy, pożar!
Niech ktoś zadzwoni po straż pożarną.
<laughs>
Taki idzie, idzie kurde strażak lasy, patrzy tam kurde jakaś gość, on
Idzie...
straż pożarna, gdzie ona jest?
<laughs> To brzmi jak początek kawału. Idzie strażak lasem. Idzie strażak lasem, a tam woda.
Idzie strażak lasem, a tam Chopin.
Idzie strażak lasem, a tam remiza.
Idzie strażak latem, a tam policja.
Latem.
Idzie strażak latem i koń.
<laughs> Idzie strażak latam, krzaki, matematyka.
Idzie strażak, ja latam. <laughs>
Idzie strażak lasem, a ja przeleciałem obok, żart. I...
Idzie, idzie straszak lasem, a ja wybrałem ścieżkę.
Idzie straszak lasem, a tam hydrant.
Idzie straszak lasem, a ja się przestraszyłem.
Idzie straszak lasem, a tam strach na wróble i się przywitali, bo to kuzyni.
Więc żarówka, he?
Eee.